Witam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie na kanale Do Diabła z Grami. Nie wiem, czy niektórych z was teraz nie, nie zaskoczę, ale uwaga, uwaga, moi drodzy, człowiek jest istotą rozumną, tak? Najczęściej, która potrafi na przykład odbierać pewne rzeczy w sposób empiryczny. Co to znaczy w sposób empiryczny? Znaczy, że doświadczamy tego za pomocą naszych, wiecie, wszystkich zmysłów, tak? Tutaj, czyli e, jesteśmy w stanie coś ocenić, tak? Patrząc na to sami, używając swojego własnego mózgu i tak dalej. I muszę wam powiedzieć, moi drodzy, że mm, bardzo mocno byłem zaskoczony e, tak naprawdę reakcjami tutaj po moim materiale o Avowed, w którym stwierdziłem, że gra jest ok, tak, jest bardzo ładna, e, fajnie się walczy, fajnie się eksploruje, ale ma nudną fabułę, nie? I tutaj wiecie, Boże, dostałem komentarz, że to jest najgorsza gra na świecie, nie? I tak dalej. I to mnie dość mocno zainspirowało do tego, żeby e, nagrać ten odcinek, moi kochani. A odcinek dzisiaj będzie opowiadał o grach, które zostały zjechane przez recenzentów, przez opinię publiczną totalnie, a które przysporzyły mi dużo radości, a nawet jeżeli takie, a nawet jeżeli ja osobiście w niej nie grałem, no to będzie tutaj taka moja dygresja a propos zdania, powiedzmy, osób, które znam na temat jakichś tytułów. Tak więc, moi drodzy, otwieramy czaszki, chociaż wiem, że akurat na moim kanale jest cała masa osób, która no po prostu lubi gry wideo, nie? Wiecie, więc tutaj myślę, że wasze głowy są otwarte. No i co? Lecimy. Słuchajcie. Ja e, odkąd recenzuję giereczki, to staram się, staram się, nie zawsze to wychodzi, bo to jest czasami niemożliwe, ale nie sugerować się żadnymi opiniami, które są w sieci, tak? I jak wyszedł Callisto Protocol, to muszę przyznać, że czekałem na niego bardzo mocno. Ja pierdzielę, twórcy pierwszego Dead Space'a, nareszcie jakiś krwawy horror, no i kiedy on wyszedł, to przyznam, że byłem zachwycony tą grą. Zachwycony, to jest najlepsze tutaj określenie. I dopiero po czasie, tak, gry zacząłem zauważyć jej minusy i tutaj moim zdaniem Callisto Protocol minusami mogą być, znaczy nie, to co może być dla kogoś to już nieistotne, ale jednym z minusów mógłby być system walki, tak, tą pałą, bo tam się w tej grze pałuje i jest, wiecie, bardzo taki niestandardowy system walki, tak bym to ujął, tak, jak na horrory, jak w ogóle na, na, na gry, ale ja wam powiem tak szczerze, jak już się z nim opatrzyłem, to uznałem go za plus, tak, ponieważ no, coś nowego, nie do końca super wygodnego, ale coś, coś, coś innego. Jedyną rzeczą, która mi się absolutnie nie podobała w Callisto Protocol, to to, jak wolno, ślamazarnie i po prostu piekielnie, że tak powiem, tutaj opieszale nasz bohater przeładowuje pistolet, przeładowuje broń, zmienia takie te moduły, bo tam te, jego, jego, jego broń palna była jakby takim przedmiotem, który się morfował w różne bronie, nie? Jeżeli dobrze pamiętam. No i słuchajcie, gra pod kątem graficznym urywa po prostu łeb, nie? Urywa łeb. To jest jedna z najładniejszych gier, jakie do dzisiaj są. Lokacja w grze, czyli to więzienie Black Iron, jeżeli dobrze pamiętam, tak? No też robi, słuchajcie, robotę. Naprawdę ono wygląda jak z Obcego trzeciej części. No i przechodząc tą grę, no bawiłem się, kurczę, poza jakimiś tam frustracjami, na przykład walka z ostatnim bossem dla mnie była tragiczna przez te ogólnie te przełączenie, te ładowanie broni i tak dalej, i tak dalej, ale poza tym to to nie był może jakiś, wiecie, wyjątkowy horror, niesamowity horror, tak? To też nie była pod żadnym kątem niesamowita gra, ale była dobra, a wręcz bardzo dobra, tak? Mi ta liniowość, bo tam ona była skrajnie liniowa, jeżeli ja dobrze pamiętam, nie przeszkadzała. Do stylu walki się przyzwyczaiłem. No, z tym przeładowaniem to faktycznie była lipa, ale to też dało się tam jakoś, wiecie, dało się z tym żyć, nie? Dało się z tym żyć. No i byłem naprawdę mega zdziwiony, że z Callisto Protocol został zmasakrowany w recenzjach, wręcz niektórzy mówili, że to jest najgorszy horror, jaki wyszedł. No, <laughs> masakra, kurwa, to trzeba mieć w bani, nie? No i to był właśnie taki ten pierwszy z tych tytułów i ja po dzień dzisiejszy, ja wiecie, no kurczę, uważam, że no trochę się znam na tych horrorach, nie, no gram w nie od dziecka, no to faktycznie, kiedy gra się w Callisto Protocol, a gra się na przykład w Dead Space Remake, no to ten Dead Space Remake jest dużo lepszy pod kątem takiego, takiej ogólnej przyjemności z rozgrywki, lepiej się steruje, fajniej się walczy i tak dalej, i tak dalej, ale to nie sprawia, że Callisto Protocol jest do, złą grą, jest to dobry, dla mnie nawet dobry z plusem survival horror w kosmosie z przepiękną, ale to przepiękną grafiką. Teraz kolejne tutaj gry, no i to, ja szczerze mówiąc nawet nie pamiętam, jaki był odbiór Deadly Premonition, tak, ale Deadly Premonition jest w teorii grą, w której nic nie gra. Grą, w której nic nie gra, moi drodzy. Dobrze, to tak, tak właśnie jest, ponieważ gra posiada najprawdopodobniej najgorszy system jazdy samochodem, jaki widziałem kiedykolwiek. Słuchajcie, ja dla was kiedyś zrobię długi materiał o Deadly Premonition, bo jest jedna z moich ulubionych gier ever, e, ale samochodem się tam jeździ jak... Wyobraź... Pamiętacie takie to okropne uczucie, w którym was rodzice wieźli na przykład sankami i przez jakieś tam etapy e, chodnika nie było śniegu i było takie nie? Nienawidziłem tego i tak się czuję, jak jeżdżę tutaj samochodem. On niby się ślizga po tej drodze, ale się nie ślizga. Jest, y, niby jest zwrotny, a nie jest. Jest za bardzo zwrotny albo za mało. Nie, to jest po prostu jakby się zagrali, słuchajcie, jeżeli ktoś z was grał, to wie, o czym mówię, ale ten system jazdy samochodem jest po prostu fatalny. Cała gra jest tak wielkim bugfestem, że tutaj jakieś, wiecie, lewitujące kubki, jakieś takie przenikające tekstury, brak tekstur w niektórym miejscu nikogo nie dziwi, tak, ale sama ogólnie w sobie pod kątem przede wszystkim fabuły, niesamowitego klimatu, świetnych postaci, e, doskonałego głównego bohatera, no to sprawia, że to jest jedna z moich ulubionych gier ever, tak? Najlepszych moim zdaniem, jaka kiedykolwiek powstała. Ja fabułę, tutaj wiecie, możecie się ze mną nie zgadzać, ale ja fabułę pierwszego Deadly Premonition stawiam sobie na równi z takimi grami jak M G S, wiecie, to była dla mnie taka naprawdę historia, która mnie mega tutaj poruszyła, tak? No i E, nie pamiętam, jakie gra miała recenzję, tak, ale pomyślcie, że gdyby na przykład jakby dzisiejszym okiem ludzie mieli patrzeć na tego Deadly Premonition, przecież to byłby totalny crap, nie? To się, to tam nawet się strzela do dupy, nie? To jest, wiecie, pod każdym kątem gameplayowym ta gra jest kiepska, ale dla mnie jest ogólnie arcydziełem, tak? Tutaj e, też był e, dość duży hejt, ale to akurat słusznie, na Deadly Premonition dwa, tak? Ponieważ, no słuchajcie, gra chodziła w jakichś pięciu klatkach na sekundę, kiedy się ukazała na Nintendo Switch w sekwencjach, w których biegaliśmy po mieście, ale jako ja, ja mimo wszystko, będąc świadomym tych błędów, ja w ogóle dałem jej niską ocenę, taką, jaką, a wiecie, jestem psychofanem tej gry, tam dałem z piątkę na pięć na dziesięć, albo sześć z minusem, takim na maksa naciągane sześć na dziesięć, nie? No to ja pomimo tego, że no kurczę, ciężko się mi w to bardzo grało, oczywiście miało to fajne, swoje, swoje fajne momenty, tak, ale ogólnie uważałem, że jest to bardzo dobre dopełnienie całej historii, taki moment ją dobry na zamknięcie jej, tak? No i mm, to bardziej była dygresja, słuchajcie, z tymi, e, że tak powiem, tutaj Deadly Premonitionami. Przejdźmy do kolejnej gry, która została też zjechana w recenzjach. Ona dostawała, słuchajcie, trzy na dziesięć, cztery na dziesięć, pięć na dziesięć i co prawda nie była idealna, bo bardzo dużo jej brakowało do ideału, ale spędziłem z nią bardzo przyjemne kilkanaście godzin i to była gra Drowned to Dead, tak? Czyli nie utopiony, drowned, tylko drowned, czyli e, zarysowany na śmierć, tak jakby. Czekajcie, od coli to się wiecie, co w głowie dzieje. Mm. I słuchajcie, był to taki e, deathmatch tak naprawdę, w którym mieliśmy naprawdę zajebiste postaci. Tam była jakaś babka rekin, jakaś kobieta, e, kobieta, słuchajcie, e, wampir, jakiś diabeł, nie? One były wszystkie narysowane w takim stylu, e, jakby ktoś w zeszycie bas grał, tak, oczywiście ja ze swoim talentem absolutnie nie byłbym w stanie czegoś takiego dokonać, e, ale w grze grał, w grę grało mi się dobrze, przyjemnie, to nie było nic wybitnego, tak, ale te takie, e, chyba to, no nie, to głównie przez design, nie? Te takie twisted metalowe trochę podejście, że wiecie, każda z tych postaci jest jakaś pieprznięta, e, każdy tutaj z mm, bohaterów miał jakąś swoją zdolność specjalną, tak? Ja już teraz nawet sobie nie jestem do końca w stanie przypomnieć, którą ja grałem postacią, to musiałbym jeszcze tutaj jakoś sobie odświeżyć ten tytuł, ale spędziłem z nim, tak jak mówiłem, kilkanaście godzin, które były po prostu okej, tak? A gra została zmasakrowana przez krytyków absolutnie. No i Dla mnie tutaj przemawiało to, że ma prosty taki klarowny gameplay, tak, czyli po prostu deathmatche, świetne postaci, fajne te zdolności i przyjemne plansze, no ale to też no, więcej niż tam w te dziesięć jedenaście godzin, które z nią spędziłem, bym nie zagrał, ale i tak uważam, że została ona zbyt tutaj mocno potraktowana w recenzjach. No i teraz kolejna gra, najbardziej kontrowersyjny, słuchajcie, temat. Jeszcze raz wam muszę powiedzieć kilka zdań na temat Avowed. W ogóle jestem bardzo, mm, że tak powiem, zawiedziony tym, że ogromna część z was, znaczy no może nie ogromna, że wśród was zdarzyły się osoby, które na przykład potrafiły mi napisać e, po pięciu minutach obejrzenia filmu, że jest to film sponsorowany przez Xboxa. Pierdolnijcie się w łeb, nie? To tak po pierwsze, a po drugie, później taka osoba na przykład napisała mi, że a nie, jednak przepraszam, jednak powyżej dziesiątej minuty już, już mówisz, co w tej grze nie gra, nie? Mas, to, to jest straszne, nie? Słuchajcie, e, że tak powiem, e, ta sytuacja z Avowed jakoś tak mocno mnie, mm, może nie, że ruszyła, tylko poddała w wątpliwość e, możliwość oceny ludzi przy, przy, przy sytuacji przez ludzi w sposób taki właśnie empiryczny, że zacząłem nawet rozmawiać o tym case'ie z człowiekiem, który jest tam, no dobrze, jest psychologiem, tak już nie będę mówił, pracujemy razem, nie? W jakimś tam w, w studiu, tak? No i zacząłem rozmawiać o, o tym, czy ludzie w ogóle są w dzisiejszych czasach w stanie ocenić cokolwiek, czy muzykę, czy film, czy grę wideo, tak, na bazie własnej opinii. Czyli wyobraźcie sobie, tak się zastanawiam, że jakby zrobić taki eksperyment, że biorę pięć osób, daję każdemu z nich Avowed i niech pogra trzy godziny i powie, co sądzi. Myślę, że dużo z tych osób w trakcie grania w tą grę nie byłoby w stanie się powiedzieć, czy mu się to podoba, czy nie, bo nie słyszeli żadnej opinii odgórnej, tak? Wiecie? I ja do tego recenzowania Avowed, czy to nie jest w ogóle recenzja, zacznijmy od tego, to nie jest recenzja, to są moje pierwsze wrażenia po dwudziestu pięciu godzinach tak naprawdę. E, podszedłem w ten sposób, że nie patrzyłem na nic nigdzie. Też e, my te kody dostaliśmy na grę dużo wcześniej, więc no recenzji absolutnie nie było i patrząc przez pryzmat własnych wieloletnich doświadczeń z grami R P G, z grami otwartoświatowymi, z grami typu, wiecie, Bethesda-like, tak, powiedzmy, no to wiem, że brutalnie, ale trochę tak, e, no to do dzisiaj zauważam te same minusy. Okej, tam, wiecie, ta jest główna taka sraczka, że świat jest martwy, że to jest makieta, ja pierdzielę, nie? I, a wy tak, na, nie wiem, no, przepraszam was bardzo, nie? Ja bym to może zauważył jakoś po czterdziestu godzinach gry, ale ja chodząc po mieście, to patrzyłem, gdzie jest sklep i czy, mm, i czy, że tak powiem, że architektura jest ładna. W sensie, okej, może też tutaj moje mm, wymagania nie były jakieś zbyt duże, ponieważ ja się nastawiałem z góry do Avowed, że to będzie straszne gówno, nie? To było moje takie odgórne, że tak powiem, e, za-, założenie, ale jak patrzę na takie ogólnoświatowe recenzje, ta gra nawet ósemki dostaje.
Widziałem jakieś dziewiątki, no z tym bym się nie zgodził, tak? Ale no, przepraszam bardzo, świat w grze jest interesujący, moim zdaniem jest, no, gra jest ładna, moim zdaniem tak, jeżeli ktoś pisze, że ta gra wygląda jak z P S trzy, no to przepraszam cię, stary, ale no idź do okulisty, nie? Bo to jest po prostu żenujące, co, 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 co ty robisz, nie? No i słuchajcie, gra e, dla osób, które mają Game Passa, które są takimi czyścicielami map, powiedzmy, może być atrakcyjna, tak? Może być do cholery atrakcyjna i, i takie gadanie, że to jest gra jeden na dziesięć jest po prostu debilne, nie? To jest po prostu kretyńskie, tak? I tutaj nie chcę nikogo obrazić, mówię tylko swoje prywatne zdanie, z którym się mam tutaj oczywiście e, wielką chęć z wami podzielić, czyli Avowed moim zdaniem przez część osób został zniszczony, a nawet te osoby w tą grę nie grały, tak? Oczywiście to jest też taki paradoks, no bo ja teraz jej bronię, a jest to tytuł, do którego raczej nie wrócę, nie będę się oszukiwał, tak? No bo ja, wiecie, mam mało czasu na takie tylko dobre gry, nie? To jest, dla mnie to była tylko gra okej, okej. siedem, siedem minus, to jest dla mnie ocena tej gry, nie? E, może kiedyś wrócę, a może nie. Tak czy inaczej, słuchajcie, no moim zdaniem gra nie zasługuje absolutnie na taki pocisk, który otrzymała, ale pomówmy, kochani moi, dalej. Kolejny tytuł. A, trochę się hejt tutaj, coś, coś czuję, że nazbiera po tym odcinku. To Diablo cztery. Diablo cztery, słuchajcie, ja, mm, okej, ja rozumiem obóz osób, które na Diablo cztery czekały jak na jakieś zbawienie, tak, które czekały, że to będzie gra, przy której będą mogli spędzić jak ja przy trójce, czyli tam wiecie, sześćset godzin, pięćset godzin i tak dalej, tak. E, ja takiego podejścia nie miałem, okej? Ja w Diablo cztery chciałem sobie przejść kampanię, a potem zobaczymy, nie? A potem zobaczymy. Bardzo mi się podobał w grze klimat, mroczny świat mi się podobał. Nie podobało mi się przechodzenie z aktu do aktu na jednej mapie, tak? Jest bardzo dużo rzeczy, które mi się nie podobały, ale design, sam gameplay, wygląd postaci, przeciwników, potworów, fabuła w grze, to mi się podobało bardzo. Ten piekielny klimat też był świetny. No i faktycznie po ukończeniu gry, no ja z reguły wtedy rąbałem jak głupi, tak, w te wszystkie rzeczy Diablo podobne, ale no pograłem, wiecie, no i odłożyłem, tak, i byłem szczerze nawet bardzo zdziwiony tym, że ja po ukończeniu Diablo jednorazowo już więcej w niego nie grałem potem wcale, nie? Ja tam próbowałem oczywiście pograć innymi postaciami, porobić jakieś buildy, ale odpuściłem, czyli w takim razie oznacza to jedno, że gra jest gorsza niż Diablo trzy. Może tak być, nie? Ale i tak, moim zdaniem, nie jestem w stanie zrozumieć, jak na przykład widzę jakieś komentarze ludzi pod zwiastunami na stronie Blizzarda, że gówno, ale to gówno, nie ma szans Path of Exile. Okej, może nie mieć szans Path of Exile, nie grałem jeszcze, się na pewno wypowiem, bo mam ochotę na ten Path dwójkę, tak, będę chciał w to pograć w momencie, w którym się ukaże w wersji fizycznej, ale i tak uważam, że Diablo cztery e, w takiej tej swojej kampaniowej skondensowanej formie jest super, tak? Poza też tym na przykład tym elementem online, że musimy być ciągle podpięci do sieci. To mi się akurat nie podobało, nie? Ale też uważam, że zostało troszeczkę niesłusznie potraktowane. No i przechodzimy, słuchajcie, teraz do takiego jeszcze bardziej kontrowersyjnego e, tematu, który jest już ostatnim tego odcinka, ale teraz sobie pomówmy, słuchajcie, o grach, które były kiepskie, albo tylko, albo zaledwie dobre, zaledwie, albo średnie, nie, inaczej, albo zaledwie średnie, średniaki, o średniakach, bo to się inaczej nie da tego nazwać, tak, w które niektórym się grało świetnie i pierwszą z taką rzeczą jest dla mnie Gotham Knights. Dlaczego? Ponieważ ja jestem psychofanem, czy no inaczej, jak byłem dzieciakiem, byłem psychofanem D C. Uwielbiałem D C. Kocham D C, nie? Kocham D C, tak? Bardzo lubię, więc pomyślcie, jak bardzo nie lubiłem Suicide Squad, skoro no, recenzja była jaka była, tak? Ale Gotham Knights, pomimo tego, że są to zaledwie popłuczyny po serii Arkham, tak? Że nie mają one w sobie tego geniuszu, który miały tamte części, nie mają tak naprawdę jakichś tutaj nawet bardzo zapamiętywalnych starć z bossami. W tej grze nie ma nic takiego, przy czym ja bym zrobił wow, że wow, ale i tak grałem, słuchajcie, ja już Deathstroke on się chyba nazywał, ten z dwoma granatami, poprawcie mnie lub nie, nieważne, ten w masce, tak? Red Hood, o, Red Hood się nazywał. E, grałem głównie nim, resztą postaci podgrałem tylko trochę, żeby zrobić recenzję i ta kampania tym Red Hoodem, kiedy jeździłem sobie po tym Gotham, no, no, no nudziła mnie, tak? Nudziła mnie, ale na tyle lubię to uniwersum, na tyle lubię postaci, na tyle mi się kostiumy, które temu mogliśmy Red Hoodowi zakładać i innym bohaterom podobały, zawsze to uwielbiałem w Batmanach, że przez grę przebrnąłem z uśmiechem na ustach, tak? I miałem świadomość, że to jest takie, wiecie, średniak, w który gdyby pewnie miał inny, o właśnie, gdyby ta gra miała setting z Marvela, nawet by mnie nie tknął. Nawet mnie nie dotknął. Gdyby to była Fantastyczna Czwórka, nie ruszyłbym tego. Spider-Man jakiś też nie. Przez to, że to było D C, że to były Batmany, w cudzysłowie i tak dalej, no to przeszedłem. Nie powiem, że bawiłem się jakoś wyjątkowo dobrze, ale też nie była to gra dla mnie absolutnie tragiczna, tak? A taką została okrzyknięta. I na samym końcu to są dwie gry, w które ja nie grałem, ale o których obu gadałem z moimi dwoma znajomymi i to tak też trochę jakby było to też trochę to pokazało mi, żeby ten odcinek może jest warto zrobić. Pierwszą z nich, moi drodzy, jest Star Wars Outlaws. Od razu wam mówię, nigdy nie grałem w Star Wars Outlaws. Dlaczego? Ponieważ ja no kurde, ja nie lubię Gwiezdnych Wojen. To nie jest tak, że ja ich nie, nie interesują, że nie przepadam. Ja Gwiezdnych Wojen nie lubię. Nie podoba mi się uniwersum, nie podobają mi się postaci, nic mi się tam nie podoba poza Darthem Vaderem, może trochę, nie? I filmami, jak oglądałem, jak byłem szczylem, tak? A poza tym to totalnie mnie to nie interesuje. Totalnie wręcz, nie? I tą grę chyba zrobiło Ubi. Widzicie, moje tutaj niezainteresowanie Gwiezdnymi Wojnami jest tak dalece idące, nie? Że ten... No i pamiętam, że Jak ten Outlaws się ukazał, to też był taki hejt. Ja pierdzielę, to się mogło wydać, że jest najgorsza gra na ziemi. A ja właśnie gadałem ze znajomym, który kocha Gwiezdne Wojny, który jest turbo fanem Gwiezdnych Wojen. O, tak ja zbieram gry, to na jakieś stateczki nawet ma tam w chacie, nie? No i on mi powiedział tak, słuchaj, to jest gra Ubisoftu, nie? Znaczniki, świat, taka sobie fabuła, jakieś bugi, glitche, okej, ale ja sobie zwiedzam świat Gwiezdnych Wojen, ja czuję się zajebiście. Ja tą grę kocham. On mówi, że on, jemu jest aż czasami było wstyd, że mu ta gra się podoba, to zobaczcie, jak potrafi opinia, opinia publiczna komuś zryć łeb, nie? Że komu ktoś, ktoś się jakby źle z tym czuje, że mu się coś podoba, to jest totalnie chore, nie? No, jeśli chodzi o gry wideo, no bo są rzeczy, które nie powinny się nikomu podobać, tak? I wtedy trzeba iść do więzienia na przykład, jak najszybciej. Ale tutaj, wiecie, facet się martwił tym, że na przykład podoba mu się Outlaws i też mówił do mnie, nie pociśnij mi teraz, ale mi się podoba. Ja tak mówię się, kurwa, moje stary, ale to przecież może ci się podobać, nie? W sensie, wiecie, to jest taki sam case, czy podobny, e, no bo ogólnie Star Wars Outlaws jest chyba lepszą grą, tak ogólnie niż Gotham Knights, nie? Jak ja miałem z Gotham Knightsem, czyli wiecie, gra, która dla większości osób, które się nie interesują uniwersum, byłaby totalnie bezwartościowa, dla mnie była spoko, nie? No i tak właśnie mój znajomy miał z Outlaws, a mam jeszcze jednego znajomego, któremu się podobała gra, na której widok mi się chce aż żygać, czyli e, Avatar. Ja pierdzielę, ja Awatara nie lubię, mi się nie podobał film. W ogóle te niebieskie ludziki też mi się nie podobają, ale słuchajcie, zgadałem z znajomym, który bardzo lubi Awatara i mówił, że gra jest super, pomimo tego, że została tam dość mocno też zjechana, to mówił, że zwiedzanie świata tego tam piździ, iździ, nie? I tutaj wiecie, i tam chodzenie, i to, i to mu po prostu sprawiało przyjemność. Dlatego, moi drodzy, spróbujcie sobie kupić jakąś grę i ocenić ją sami, bez patrzenia tak na recenzję, to jest pierwsze. Po drugie, nie przejmujcie się tym, że ktoś wam mówi, że gra, w którą gracie, jest gówniana, jeżeli ona się wam podoba. No what the fuck, no serio, nie? Co to jest, jakiś kurwa konkurs, tak, na najlepsze gusta i tak dalej? Oczywiście o grach trzeba mówić w sposób obiektywny. Są gry, które no były tak gówniane, że jakby ktoś powiedział, że ją lubi, typu nie wiem, jaka, o jakiej grze bym powiedział, o Agonii na przykład, Agonii. Jeżeli ktoś mi, jeżeli ktoś mi powiedział, że on, mu się podobała gra Agonii, to ja bym na niego spojrzał podejrzliwie, mówię, kurwa, dziwny typ, nie? Ale z tymi, o które wam mówiłem teraz, no bez przesady, nie? No wiecie, o co chodzi, no kurde. Słuchajcie, bardzo bym was prosił o to, żebyście mi zostawili w komentarzu takie informacje, tak, na przykład, czy wy mieliście takie gry. Czy są jakieś gry, które zostały zjechane przez opinię publiczną, a wam się podobały? Naprawdę jestem mega, ale to mega ciekawy, tak, waszych tutaj opinii. No i cóż, bardzo wam dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnym niesamowitym odcinku Do Diabła z Grami. Na razie, cześć.